Pierwsze dla mnie najważniejsze ćwiczenie jest wyczucie sprzęgła. KTM, Yamahy, Romety, Junaki, Bartony. Te sprzęgła są naprawdę dosyć czułe i wy musicie nauczyć się, bo jeździcie samochodami, wyczuć sprzęgło w rękach, w palcach. To jest bardzo ważne. Pierwsze ćwiczenie nasze jest właśnie wyczucie sprzęgła. Kątem oka nasi klienci obserwują, jakie jest ustawienie tego sprzęgła, bo drugie ćwiczenie będzie właśnie praca gazem, czyli musimy się nauczyć, kiedy dodawać gazu i musimy nauczyć się, żeby tym sprzęgłem kontrolować, żeby ten motocykl płynnie jeździł na wolnych, małych prędkościach musimy się nauczyć pracę sprzęgłem, więc właśnie to robimy. A KTM RC 125 wygląda zacnie, jest na oponach Michelin, 15 koni, Motorex, silnik robiony w Indiach, produkcja Bajaj, przednia tarcza, zobaczcie, jak jest wielka, chyba 320 mm, a prezentacji przy okazji ciąg dalszy będzie w następnych relacjach.